Znajdujemy się właśnie w parku miniatur w Inwałdzie i z nami pan Robert, który pracuje tutaj już od 14 lat.
Tak.
I pan Robert zajmuje się wykonywaniem tych wszystkich wspaniałych, pięknych miniatur. Zaraz się dowiemy czegoś więcej o pracy pana Roberta. Panie Robercie, gdyby pan mógł zaznaczyć właśnie od kiedy pan pracuje i jak ta praca zaczynała wyglądać wtedy i jak wygląda teraz.
No cóż, pracuję prawie od początku istnienia parku, tak jak powstała pracownia. Na pewno był to czas, kiedy bardzo wielu rzeczy się nauczyłem, ponieważ zaczynałem jako amator z jakimiś takimi własnymi doświadczeniami z modelowaniem, z budowaniem jakichś modeli, natomiast uczę się do tej pory. Każda budowla to jest nowe wyzwanie, nowe technologie nam się tutaj pojawiają. Także cały czas się rozwijam,
Mhm. A tutaj czy duży wpływ, bo wiadomo, że modelarz, czy tam człowiek, który zajmuje się modelowaniem, budowaniem modeli, to zazwyczaj jest kojarzone z zrobieniem modelu na przykład samolotu, pozostawieniem go na półce. Tam on sobie najczęściej jest przykryty jakąś, tak, dokładnie, żeby się nie kurzyło.
żeby się nie kurzył.
I ten model jest bezpieczny. A tutaj, czy to jest ogromne wyzwanie pozostawienie takiego modelu na działanie warunków atmosferycznych, temperatury?
To znaczy materiały, z których są wykonywane miniatury, są odporne na warunki atmosferyczne. To jest tak zwany polichlorek winylu, czyli popularne PCV, taki materiał, z jakiego robi się okna na przykład.
Mhm. Mhm.
Więc materiał sam w sobie jest na warunki atmosferyczne odporny. Oczywiście wszystko jest malowane, bo sam materiał bazowo jest biały i bez faktury zewnętrznej, więc tutaj tą fakturę, kolory trzeba nadać, trzeba odpowiednio pomalować.
Mhm.
Warunki atmosferyczne, to co nam najbardziej tutaj robi szkody, to słonko, które te kolory nam niestety zabiera, odbarwia, blakną. Ogólnie makiety są odporne na warunki atmosferyczne. Park jest praktycznie czynny cały rok.
Ale czy to wygląda tak, że pan zrobi taką makietę i już nic więcej, czy trzeba ją poprawiać co jakiś czas?
No, trzeba ją poprawiać, niestety tak. Park, tak jak mówiliśmy, 14 lat, właściwie 15 chyba sezon funkcjonowania parku. No wiadomo, że im te makiety starsze, tym tych prac jest więcej. W sumie mamy chyba około 70 makiet, więc do każdej makiety praktycznie na wiosnę, tak jak w tej chwili, początek kwietnia, Wracam, oglądam, oceniam, co trzeba zrobić, którą trzeba pomalować, do której trzeba coś dokleić, do której trzeba dorobić jakieś elementy, które się łamały po zimie.
Mhm.
Także praktycznie czas od początku wiosny tak do połowy lata, do lipca, do sierpnia to są remonty, upiększanie. No tej pracy jest coraz więcej, bo makiet jest dużo i one są niestety coraz starsze.
Mhm. A pokaże nam Pan, jak wygląda Pana praca? A może zacznijmy od tego, jaka była taka do tej pory najbardziej wymagająca miniatura czy makieta?
<laughs> To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ każda miniatura, każda makieta niesie ze sobą osobne wyzwania. Zdarzają się takie makiety, które robi się niejako z biegu i tych wyzwań nie ma.
Mhm.
Natomiast wyzwaniem na przykład był na pewno Stadion Narodowy w Warszawie. Tam jest wiszący dach, taki bardzo charakterystyczny. Powierzchnia tego dachu to jest około 20, ponad 20 metrów kwadratowych u nas.
Mhm.
No i chociażby zbudowanie go w takiej konstrukcji, on musi być wiszący, niepodparty, żeby utrzymał napór śniegu.
Mhm.
20 metrów kwadratowych, licząc 10 centymetrów śniegu, to są 2 tony mniej więcej na taką powierzchnię dachu, więc to się wszystko musi utrzymać. Ale tak jak mówię, każda makieta niesie ze sobą wyzwanie i te wyzwania trzeba jakoś przezwyciężać. No.
Mhm.
Czasami coś wymyślam od razu, czasami wracam do tego, no technologicznie, tak jak mówię, no różne rzeczy niosą różne wyzwania.
A ile Pan spędza czasu tutaj w tej pracowni?
Ja tu spędzam czasu, no, całe życie tak naprawdę, a jak wychodzę z pracowni, to często zabieram tą pracownię ze sobą.
Całe życie. Mhm.
Nie ukrywam, że bardzo lubię swoją pracę, chociaż może to zabrzmi trochę tak nie wiem jak, ale zdarza mi się, że w nocy budzę się i mam jakieś wizje tego, w jaki sposób jakiś element muszę zbudować.
Mhm.
Przychodzi mi jakiś pomysł, czasami nie mogę zasnąć, bo myśli kotłują się w głowie, także w pracowni no tak 8, 9, 10 godzin dziennie, natomiast no zostaje to ze mną, zwłaszcza jak jestem na takim etapie właśnie budowy, wymyślania jakichś wyzwań.
Mhm. A co tutaj za cudo teraz powstaje?
W tej chwili jesteśmy na etapie realizacji wielkiego, pięknego, wspaniałego projektu. To jest odtworzenie Forum Romanum, czyli rynku rzymskiego z czasów, no tak naprawdę trudno powiedzieć z jakich czasów. Okres świetności rynku rzymskiego to było jakieś 800 lat, 400-500 lat przed naszą erą i do tam 400 roku naszej ery i to był czas, kiedy niektóre budowle były wyburzane, niektóre były przebudowywane, także przyjęliśmy jakąś taką wersję mniej więcej przełom wieku.
Mhm.
I budujemy, no, odtwarzamy to, co w tamtym okresie było sercem Rzymu, czyli rynek rzymski, miejsce, w którym odbywały się, no właściwie odbywało się wszystko, całe życie polityczne, towarzyskie Rzymu.
Mhm.
W sumie to będzie udało nam się znaleźć taki plac, na którym zmieściliśmy, ma się zmieścić, bo jesteśmy na etapie budowy 15 obiektów.
Mhm.
Co fajne, udało się to zrobić w takiej samej skali, w jakiej jest większość naszych makiet, czyli w skali 1 do 25, więc jest porównanie do obiektów, które w tej chwili istnieją, są budowane. No, nie ukrywam, jest to wyzwanie, ale mam nadzieję, że no, plan realizacja, ukończenie tego projektu to jest przyszły rok, czyli 2023.
Mhm.
Mam nadzieję, że uda się ze wszystkim zdążyć.
Ale czy pan pracuje sam, czy ma pan pomocników?
Obecnie pracuję sam. To znaczy na etapie, kiedy tych makiet kiedyś tam trzeba było budować szybko dużo, było nas czwórka, nawet piątka.
Mhm.
W tej chwili zostałem sam. No, praktycznie no, od jesieni do wiosny to jest etap budowy. Tak jak mówiłem wcześniej, wiosna do takiego późnego lata to remonty i przywracanie tutaj świetności temu, co jest na miejscu, żeby to utrzymać w fajnym stanie.
Mhm. A czy pan sam podsuwa takie pomysły budowy?
To znaczy różnie to bywa. Tutaj akurat przyznam, to był pomysł naszego pana Marka, prezesa. Mi się ten pomysł bardzo podobał. Były różne pomysły na ten plac, bo plac nam tutaj został i był pomysł odtworzenia budowy no innych projektów. To wymyślił prezes Marek i tak jak mówię, jest to dla mnie super, super projekt, bo po pierwsze jest to takie spojrzenie w głąb historii, możliwość odtworzenia czegoś, co praktycznie w tej chwili w ogóle nie istnieje, bazując na jakichś opracowaniach historycznych, bazując na rekonstrukcjach naukowych, na przypuszczeniach, na tym, jak to mogło wyglądać.
Mhm.
No.
No właśnie, ale to jest też ogromna wiedza, no bo przecież tego wszystkiego to się nie bierze znikąd. Musi pan najpierw o tym przeczytać, zobaczyć, usłyszeć.
Tak, dokładnie. No tym bardziej, że znaczy mówię, no są pewne opracowania naukowe, przez które muszę przebrnąć, przez które muszę przeczytać.
Mhm.
Są pewne wizualizacje 3D w internecie, które jakiś tam obraz tych obiektów tworzą, ale na przykład, co ciekawe, jest taki łuk Ten na przykład, który tutaj stoi, to się nazywa Łuk Augusta, z którego nie pozostało w tej chwili w ogóle nic.
Mhm.
I natomiast cała wiedza historyczna, jaka jest z tego łuku o nim, no może nie cała, ale większość wiedzy jest czerpana z monet, które zostały odnalezione i na podstawie tych monet odtworzono historię tego obiektu.
Mhm.
No to jest ciekawe, co ciekawe, jeszcze ciekawe, te monety były bite w dwóch okresach, dwa razy i na każdych z tych monet ten łuk jest w innej nieco wersji. Stąd wnioski, że on po prostu był przebudowywany i na tej bazie ta wiedza historyczna powstała.
Aha. To może pokaże pan teraz chociaż ułamek swojej pracy i opowie coś o niej.
No to tu jest ten łuk Augusta, który właśnie będę montował. Elementy kolumn. Elementy kolumn są drukowane na drukarce 3D. To jest jedyne urządzenie takie wysokiej techniki, które stosuję. Same kolumny są wydrukowane, elementy pozostałe dorabiane i doklejane. No i tutaj całość powstaje z takiego materiału, to jest właśnie to PCV, o którym wcześniej mówiłem. Więc taką kolumienkę, żeby ustawić, tu mam już ją dociętą odpowiednio jako narożniczek. Jeszcze przed montażem będę to malował, natomiast muszę je sobie tutaj dokładnie dopasować, żeby mi to wszystko fajnie się zgrywało. Każdy element, żeby pasował w odpowiedni sposób. Tutaj będzie zwieńczenie tej kolumienki. Z drugiej strony będzie ustawiona druga część, kolumna. No i to będzie stanowiło podporę tutaj do tego elementu, a konkretnie do tego elementu. O, w ten sposób to będzie zmontowane. Ja to przed sklejeniem muszę sobie wszystko ustawić, wymierzyć i w ten sposób, jak już wszystko mi pasuje wysokościowo i w odpowiedni sposób jest dopasowane, to będę to mocował, kleił. No i w ten sposób to powstaje. To jest właśnie nasz plac, nasz Forum Romanum, które powstaje. W tej chwili mamy tutaj 6 obiektów, które już stoją, są przygotowane. Pozostałe część widzieliśmy w pracowni, część będzie jeszcze budowanych. Także to jest właśnie to miejsce. Mam nadzieję, że ono już w przyszłym roku zakwitnie tutaj w pełnej, w całej okazałości, ze wszystkimi ozdobami, ze wszystkim, co zaplanowane mamy do zrealizowania tutaj.
A w tym roku jeszcze co ciekawego w Parku Miniatur w Inwałdzie w tym sezonie?
No, jak zawsze Mnóstwo nowości dla dzieciaków. Chcemy im zająć czas, tak żeby ten czas spędzony tutaj był przyjemnością, więc powstał park linowy, bezpieczny, niski, ale który na pewno będzie wspaniałą atrakcją dla dzieci do zabawy. Powstał park doświadczeń wodnych, w którym również będzie można świetnie spędzić czas. No oczywiście sala wielkich klocków, ona już istnieje od zeszłego roku, ale cieszy się ogromnym powodzeniem. Sam mam ogromną ochotę iść i z tych ogromnych klocków wybudować jakąś budowlę. Paintball laserowy, no mnóstwo atrakcji, na pewno można wspaniale spędzić czas i czerpać przyjemność z bycia na świeżym powietrzu, z zabawy i oglądania historii.
Dziękuję bardzo, panie Robercie. No myślę, że zaciekawił Was ten materiał. Jeżeli chcecie zobaczyć to, jakie cuda pan Robert wyczynia z tymi makietami na żywo, no to przecież możecie przyjść do Parku Miniatur w Inwałdzie i przekonać się na własne oczy, jak misterna jest to dokładna i wspaniała praca. Tylko podziwiać. Dziękuję bardzo, panie Robercie.
Dziękuję pięknie.